Waiting waste, który możemy tłumaczyć jako marnotrawstwo oczekiwania, przybiera dwie powszechne formy. Ludzie i procesy często muszą czekać, ponieważ kolejny krok w procesie nie jest jeszcze dla nich gotowy. Na przykład to jest czekanie w kolejce na magazynie, czy czekanie na decyzję menedżera. Albo czekają, ponieważ nie mają danych wejściowych, takich jak materiały, prace w toku, albo na przykład informacje niezbędne do działania. Mało tego, waiting waste bardzo często przydarza się właśnie i w marketingu, i w sprzedaży, i kiedy zarządzamy biznesem. O tym, jak jemu zapobiegać już w dzisiejszym odcinku, także Rafał Szrajnert, zapraszam.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unique SEO. Obecnie w portfolio mamy kilkuset klientów i pomagamy im rozwijać firmy w internecie. Na tym kanale dzielę się wiedzą z biznesu i marketingu, a jest także czasem i o sporcie. Polub ten odcinek i subskrybuj moje social media. Linki w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania.
Osoby zarządzające przykładają staranną uwagę do tego, żeby pracownik wyrabiał określoną normę i nie pozwalają jemu na oczekiwanie. Jednak uwaga, bezczynność pracowników nie musi oznaczać, że są oni leniwi. Przeważnie oznacza to raczej problemy w firmie, bo pracownicy marnotrawią właśnie swój czas, oczekując na decyzje, procedury, akcepty, oprogramowanie, materiał, kiedy ten na przykład nie dotrze na czas, na dokumenty na przykład z innego działu firmy, czy inne tego typu przypadki. I oczekiwanie występuje więc, kiedy nie możemy wykonać tego określonego działania, ponieważ ograniczają nas niezależne od nas czynniki. Na przykład kilka odcinków wstecz omawiałem, jak stworzyć bardzo dobry proces sprzedaży. Większość myśli, że jest to prosty schemat, który w 100% zależny jest od handlowca, od momentu tylko jak dostanie leada z marketingu, z tego działu marketingu czy z agencji, albo wykona prospecting, ale właśnie no tak do końca to nie jest. Zaraz powiem Ci dalej o sprzedaży i o marketingu, ale wiedz, że marnotrawstwa pochodzą z metodologii Lean i oryginalnie były stosowane do produkcji, a później zaczęto po prostu wdrażać te zasady do usług.
Hej, hej. Zaraz godzina 8, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie SEO, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique SEO. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.
Według Lean mamy aż 8 marnotrawstw i to jest tak: dodatkowe przetwarzanie, czyli extra processing, defekty, nadprodukcja, oczekiwanie, czyli to, co omawiamy dzisiaj, niewykorzystany talent to jest piątka, szósty to jest transport, zapasy i ruch motion, czyli zbędny ruch, jeśli jest wykonywany. A typowe przyczyny marnotrawstwa, właśnie oczekiwania, które jest tutaj naszym dzisiejszym tematem, w tym oryginalnym kontekście produkcji obejmowały i nieplanowane przestoje, wąskie gardła produkcyjne, niezrównoważone obciążenie produkcyjne, zbyt długie czasy ustawiania, produkcja według prognozy zamiast systemu pull, czyli ten ciągnący, mogło też być za mało ludzi, czy ludzie niespodziewanie odchodzili, albo mieliśmy tę niską jakość, która była wbudowana w cały proces, czy bardzo często nieskuteczna komunikacja wewnętrzna.
A jak to się ma do marketingu i do sprzedaży? Przykładów jest bardzo dużo, a ja zanotowałem sobie ostatnio podczas pracy z kilkoma klientami takie, które rzuciły mi się w oczy. Jedynka, niezadawanie właściwych pytań na etapie kwalifikacji. Przez to handlowiec robi follow-upy i próbuje sprzedawać leadowi, który nie jest kwalifikowany, bo nie zrobi odpowiedniego na początku lead scoring, przez co traci masę czasu, no bo on i tak od nas nie kupi od tego handlowca. To po co ganiać takiego klienta? Dwójka, klient nie ma natychmiastowej odpowiedzi na właśnie Twoje zapytania, więc konieczne są dalsze badania albo decyzje w organizacji klienta. Przez co na przykład trzeba czekać kolejny tydzień. Trójka to jest błędne przekazanie oczekiwań, które dotyczą terminów kluczowych informacji. Czwórka, czyli kolejne to jest kiedy przedstawiciel handlowy, który czeka na wewnętrzną akceptację, na przykład informacji o produkcie, o usłudze, o cenie, o rabacie, jaki może dać, czy o warunkach, podczas właśnie tego, kiedy tworzy ofertę albo podczas negocjacji z klientem. To bardzo opóźnia. Jeśli wewnętrzne procesy, jeśli chodzi o zatwierdzenia, nie są dobrze zdefiniowane, to właśnie one mocno wpływają na realizację sprzedaży, ponieważ kluczowa osoba nie przeczytała na przykład wiadomości e-mail, zachorowała, jest na urlopie lub została zastąpiona przez inną osobę. A teraz doskonały przykład dla firm, które indywidualnie przygotowują oferty. Załóżmy, handlowiec po rozmowie z klientem, z przyszłym klientem, tak powinienem powiedzieć, wysyła zapytanie ofertowe do działu zakupów, no bo chce dostać ofertę, jak podliczyć tego klienta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak to zawsze bywa, oferty nie dostaje od razu, więc chase'uje ten dział i dalej się przypomina. Z działu zakupów dostaje wtedy kilka pytań, bo brakuje jemu tych informacji, czyli mamy już, uwaga, trzy ruchy. W czwartym handlowiec dzwoni do klienta albo pisze do niego maila, żeby dopytać o te informacje, które dostał z działu zakupów. Klient no niestety jest zawiedziony, bo minęło już kilka dni, a handlowiec nie przesłał oferty, tylko wrócił z kilkoma pytaniami, o które przecież mógł zapytać podczas pierwszej rozmowy, prawda? Ale już handlowiec, załóżmy, ma tę informację, to jest gotowy, żeby wysłać je do działu zakupów, więc znowu czeka. Jeśli ma szczęście, to nie dostanie kolejnego pytania o więcej informacji, a jeśli szczęście nie ma, bo w przesłanych odpowiedziach nie było wszystkiego, no to sytuacja powtarza się jeszcze raz, czyli on znowu musi zadzwonić do tego klienta, dopytać o informację i przesłać jeszcze raz do działu handlowego. No ale teraz finalnie już załóżmy, ktoś już nam tą ofertę przygotowuje. Jeśli handlowiec dostanie zwrotkę, to dopiero teraz zaczyna przygotowywać właściwą ofertę w PDF-ie. Oczywiście musi wysłać najpierw tą ofertę do akceptacji do menedżera, czy do swojego zwierzchnika, albo nawet do samego prezesa. No i znowu czeka. Po kilku dniach przypomina się o akceptacji tej oferty, tego PDF-a, który zrobił, bo oczywiście oni nie mieli czasu tego przejrzeć. I cały proces zajął od 3 do 5 tygodni. A jeśli klient otrzymuje ofertę po takim czasie, to albo nie pamięta już nawet, o co chodziło, <laughs> albo kupił gdzieś indziej. I teraz pytanie do Ciebie. Jak myślisz, czy jeśli firma tego typu wysyłałaby oferty tego samego dnia, co odbyła się rozmowa handlowa, to mogłaby się zwiększyć nam tutaj sprzedaż? A? Jak myślisz? No pewnie, że tak.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique SEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique SEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz. W marketingu takim klasykiem jest czekanie przez osobę od performance, czyli ta osoba, która ustawia reklamy i musi czekać na materiały graficzne, na materiały wideo, rolki do reklam czy materiały od copywritera. Kolejny klasyk to jest robienie stron czy sklepów internetowych bez znaczenia, czy zlecasz to komuś na zewnątrz, na przykład do nas, do agencji, no powiem szczerze, rekordzistę mamy, który od 2 lat nie dosłał nam materiałów na stronę i cały czas ten projekt sobie wisi. Tragedia. Albo na przykład w innym przypadku, kiedy ktoś u Ciebie w firmie już wewnętrznie robi taką stronę i tak samo jest oczekiwanie na akcepty, czy przygotowanie materiałów dla web dewelopera i tak dalej. A jak temu zaradzić? Mamy przeprojektowanie procesów w celu zapewnienia tego równomiernego przepływu produkcji, czy nawet przepływu pojedynczych sztuk w odpowiedzi na pull. Dalej mamy ujednolicenie instrukcji, ujednolicenie szkoleń i procesów, rozwijanie wielu wykwalifikowanych osób, które mogą szybko reagować i być przenoszeni od innych obszarów w miarę właśnie zmian popytu, czyli tego, na co jest teraz ciągnięcie od strony klientów. A na zakończenie życzę Tobie jak zawsze dużo szczęścia, zdrowia i pieniędzy. Pozdrawiam serdecznie, Rafał Szrajnert. A by the way, jak masz pytania, to zadaj je w komentarzu.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.
Sprawdź koniecznie naszą platformę z kursami szkolenie.rafalszrajnert.pl. Masz też link w opisie tego filmu. Sprawdź teraz i daj follow na moich social mediach.